Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii Automotive, tym razem znów dla właścicieli i posiadaczy samochodów marki Ford Focus M K dwa, M K dwa Lift. No i dzisiaj prosta naprawa, e, serwis okresowy, wymiana tarcz i klocków e, przednich. Tutaj mamy akurat klocki i tarcze, to mniejszy rozmiar, bodajże dwieście siedemdziesiąt osiem milimetrów, czy tam dwieście osiemdziesiąt osiem. No co, trzeba będzie wymienić, oczyścić to. Zobaczcie, jak to krok po kroku zrobić. Klocki i tarcze z Rotingera. No, akurat e, taka była fantazja właściciela, żeby były nawiercane, nacinane. No, zobaczymy. Szczerze powiedziawszy, z Rotingerem nie miałem za dużo do czynienia, ale opinie raczej dobre słyszałem, więc spróbujemy to zamontować. Podnośnik już jest podłożony pod auto, e, zaraz baranka napompujemy, no i będziemy się bawić z heblami. Autko już idzie do góry. Zdejmujemy kołpak. Akurat kompresor się musiał włączyć, cholera. Podstawowy zestaw narzędzi, wiadomo, musi być. Klucz udar akurat się przyda. Koło już jest zdjęte, jak widać. E, teraz tak, e, nasadka piętnaście, żeby zdjąć e, jarzmo hamulca. No i generalnie mm, można się zabierać za całą robotę. E, polecam jeszcze tak, wziąć sobie nasadkę i opłukać odpowietrznik, bo odpowietrznik e, nam się przyda e, popuścić po to, żeby ten płyn, który jest najbardziej zużyty, który jest przy zacisku, żeby od razu sobie wyleciał nam do bańki gdzieś tam, żeby to nie szło z powrotem na pompę. No to co, bierzemy, tutaj jest bodajże ósemka, z tego co pamiętam, długa. Dobrze myślę. Nie, dycha. O kurde. O, jestem w szoku ciężkim. Teraz trzeba będzie delikatnie pobić, wzruszyć to, żeby nam się ładnie ruszyła, ruszył odpowietrznik, żeby można było odkręcić go i cofnąć klocek. Gdy mamy już pobite i lekko popryskany nasz odpowietrznik, po prostu bierzemy raz jednym takim ruchem, mocniejszym uderzeniem, uderzamy w grzechotkę, czy tam klucz, żeby poluzować. Powinno pójść. O, jak widzicie, tutaj poszło. Nie urwało odpowietrznika, dokręcamy delikatnie. Zaraz założymy sobie klucz do odpowietrzania płaskooczkowy. No i zasadniczo to już jest duży plus, że poszło nam. Eee, trzeba będzie zaraz zdjąć jeszcze zacisk, tak jak mówiłem, zaraz sobie go jeszcze zawiesimy gdzieś. Będziemy działać. Udało się cofnąć zacisk, także już jesteśmy w połowie drogi. Eee, do tego, żeby zdemontować wszystko, eee, demontujemy teraz jarzmo, dwie śruby na klucz piętnastkę, na górze i na dole. No i się posłużymy oczywiście udarem, żeby było szybciej. Dlaczego nie?
Jak jest. Prawda, tylko park szajsowski, co widać, ale może da radę. Jak nie, to trzeba będzie niestety czymś większym. O, akurat nasadka, nasadka na trzy ósme. Zamieniona miejscami była z normalną jedną drugą. No to bierzemy na półcalówkę. Zakładamy i próbujemy odkręcić. Jak widzicie, Parkside wymięka, a jest ustawiony na czterysta newta na odkręcanie. Tego się mogłem spodziewać. Niestety takie to są sprzęty z Parkside'a. Zielony klucz to jest po prostu no śmietnik. Założymy sobie pokrętło. Elegancko nam puściła. Jedna i druga. Teraz to już można czy to udarem, czy udarem, czy ręcznie odkręcać, ale jak widzicie, no nie polecam zielonego Parkside'a. Zielony się nie nadaje do niczego. O ile kurde czarny, nawet ten dwunastowoltowy naprawdę robi robotę. Jestem zaskoczony jego możliwościami. To ten jest po prostu moim zdaniem nie warty nawet rozważania. To są pieniądze wydane, wrzucone w błoto. I może jeszcze sobie przyłapię tak. Zanim przyłapię, zanim przyłapię sobie jeszcze trytą do McPhersona naszej jarzmo. Akurat trafiła się trytka wielorazowa. Bardzo fajnie. To, że ktoś wymyślił w końcu tryty, które można używać parę razy bez wkurzania się, no naprawdę przyczynił się do mechaniki pojazdowej, a szczególnie w Polsce, czy tam w innej Ukrainie, na Ukrainie, zdecydowanie bardzo.
Podciągnięty. Teraz już nie będzie wisiał na przewodzie hamulcowym, przewód nam się nie będzie ukosował. To już jest dobrze. Na szczęście tarcza jest luźno, więc sobie ją zdejmujemy. I zobaczcie, dlatego będzie wymieniana tarcza. Zobaczcie, jak ten klocek od wewnątrz pracował. Od góry no nie pracował. W porównaniu do tego, co jest na zewnątrz. Dlatego trzeba było to wymienić. A, może sobie postawię jeszcze koło na prosto. I zaraz sobie oczyścimy całą tą przylgnię. Piasta, jak widzicie, już oczyszczona. Na ile się dało. Czyścimy ją jeszcze, odtłuszczamy. Od razu sobie jeszcze tutaj te przylgnie też wyczyściłem, żeby było już zupełnie koszernie, jak to niektórzy mawiają. Eee, teraz tak, e, należałoby to zabezpieczyć czymś, e, żeby wiadomo, nam tu nic nie zakwitło, żeby nie było bicia. A standardowo używam do tego jakiegoś lakieru bezbarwnego, jakiegoś klaru. Delikatne psiknięcie, żeby był jak najcieńszy film po prostu. Eee, niektórzy używają tutaj smaru ceramicznego, jasne, ale jest grubszy film niż w przypadku klaru. Eee, no i nie najgorsze, jeżeli ktoś używa jeszcze smaru miedziowego czy tam miedzianego, który jest dosyć grubym smarem, dosyć gruby film pozostawia. No i niestety powoduje to, że on po prostu bicie bardzo często. Jest to nieprawidłowy montaż, dlatego lepiej jest klar po prostu delikatnie psiknąć i tyle. Poza tym najcieńsza powierzchnia, naj, najcieńsza, najcieńszy film zostawiasz tutaj. Po prostu te koła i tarcze później schodzą, tak jak tutaj w oryginale. Odparowało, odparowało, więc psikamy i czekamy, aż wyschnie. I to jest tyle. Nie trzeba więcej psikać, wystarczy. Ja jeżeli to wyschnie, to już jest na tyle dobra powierzchnia yy, oczyszczona, że ta tarcza nie powinna mieć bicia. E, oczywiście jeżeli jest, e, nie ma bicia na piaście i jeżeli sama tarcza nie ma wad. E, nie wiem, czy mam tutaj czujnik zegarowy, jeżeli mam, to sprawdzimy, ale powinno być dobrze. Korzystając jeszcze z tego, że mam już zdjęte koło i mam dostęp, wiem, że tutaj trzeba będzie wymieniać amortyzatory i sprężyny i górne mocowania MacPhersona, plus jeszcze łączniki stabilizatora. To od razu sobie Poluzuję śrubę tą, która jest od goleni amortyzatora, od zwrotnicy. Z nimi no, bywa kłopotliwie, więc ją po prostu podgrzeję zwrotnicę. No i zaraz spróbuję ją odkręcić. No, zobaczymy, może, może pójdzie jakimś cudem. Nie wiem. Jest taka szansa w każdym razie, więc e, spróbujemy. Wiadomo, palniczek taki normalny, kastoramowy, czy tam jatowy, jak tam, jak tam sobie chcecie. I żądełkiem przygrzewamy. Unikamy grzania amortyzatora oczywiście. Kierujemy to bezpośrednio na, na samą zwrotnicę. Podgrzewamy tak dwie minuty i myślę, że powinno być ok. Tutaj powinna być nasadka bodajże piętnastka w oryginale. Jednak najczęściej jak wymieniamy tą śrubę, to nowe niestety są z O B M na klucz szesnaście albo siedemnaście milimetrów. To jest bodajże M dwanaście razy pięćdziesiąt, z tego co pamiętam. Zresztą w opisie podam Wam dokładnie, jaka to jest śruba, jakie wymiary lub kod finis. Zobaczcie, podgrzałem i śruba nam ładnie wyszła. Bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy. Nową śrubę, tak jak mówiłem, założymy sobie. On oczywiście tutaj powleczemy jakimś smarem też. Dobrze, to nie będzie przynajmniej wkurzania się przy, przy wyjmowaniu. A, gorąca. Przy wyjmowaniu śruby od zwrotnicy, przy zwalaniu amortyzatora. Zaraz sobie ją delikatnie maźniemy i skręcamy. Odrobinkę liźnięte smarem ceramicznym, jak widzicie. Wkładamy z powrotem naszą nową śrubę. Tym razem nakrętka, czy łeb śruby jest na klucz szesnastkę. Dokręcamy. Złapie gwint możemy dokręcić kluczem i później dociągnąć. Bo oczywiście ten klucz nie da rady dociągnąć z takim momentem, jak powinien być. Bardzo pięknie. Przynajmniej jedna rzecz poszła wręcz wzorcowo. Teraz tak, klocki. Wyciągamy sobie klocki. Ładnie zapakowane. Stare klocki sobie wybijamy oczywiście. Jeden, Się podwinęło pod trytytkę. To jeszcze nie były złe, szczerze powiedziawszy. Jeszcze nawet trochę mięsa miały, nawet trochę dużo, no ale wiadomo, przez te tarcze to była dyskwalifikacja. Niestety z takimi tarczami jeździć no, nie powinno się. Już sobie wybijemy z jednej, zaraz z drugiej strony. I klocuszek nam powinien wyjść. Wyjdzie? Zaraz wyjdzie. Jak patrzę, te klocki nawet nie takie najgorsze, bo to A T E. Ale widzicie, ktoś ładnie musiał je piłować, żeby nie piszczały. Great job. No tutaj średnio, średnio to działało, no ale dobra. Montujemy tego Rotingera naszego. Sobie odszczurzamy wszystko. Jeszcze delikatnie, e, wiadomo, wszystkie e, przylgnie będą oczyszczone, żeby to działało. Nie wiem, możliwe, że jeszcze prowadniczki też sobie zaraz wymienimy. Zobaczymy. Najpierw e, może zamontujemy te klocki. Wygląda to całkiem przyzwoicie, szczerze powiedziawszy. Nawet, nawet. No to można zamontować. Umieszczamy w miejscu zacisku. Nakierowujemy blaszkami, żeby nam wszedł klocek w tłoczek i po prostu wciskamy. Najczęściej bez problemu to wchodzi, a jak nie, trzeba podważać i w końcu wejdzie. Nie będę Was tym już zanudzał. Klocki zamontowane, jak widać, bezproblemowo weszły, więc teraz można założyć tarczę. Wszystko jest tutaj, powiedzmy, ok. Bierzemy jedną z naszych tarcz. O, ciężka. Mimo że nie jest wielka, to jednak waży troszkę. Jest zdecydowanie więcej niż ta, która była tu w oryginale. Ustawiamy.
Bardzo ładnie. Ja sobie ją przyłapię nakrętkami, żeby nam nie latała. My nie lubimy, jak latają nam tarcze. Dobrze, bo tu nie są poprzeciągane e, nakrętki. To jest zdecydowanie na plus. Niestety najczęściej się zdarza tak, że one są poprzekręcane i niezbyt wesoło wtedy się to kręci. Bierzemy teraz nasze śruby od mm, o Jezu, od zacisku. Zaraz zamontujemy zacisk. Ja jeszcze sobie przeczyszczę. Mamy oczyszczone. Bierzemy naszą trytę. Puszczamy. Zdejmujemy zacisk. Ładnie nam zszedł. Klocki są cofnięte, także ładnie nam na tarcze wejdą. No niestety akurat kolega przyjechał na chwilę. Ale dobra, już pojechał, więc możemy zakładać. Niestety tak to jest. Życie społeczne na garażach jest takie, że co chwilę ktoś przyjedzie, zagada coś. Dobra, górna złapana, dolna. Zaraz można dokręcić. Uff. Mastka. Żeby po prostu było szybciej. A i tak to sobie dokręcamy łapą. Zresztą, no ten klucz, kurde, nie dokręci tego tak, jak powinno być, tak mocno. Trzeba jednak łapą poprawiać. Także zaraz sobie dokręcimy, oczyścimy to. Można złożyć już tę stronę. Sprawdzone, dokręcone, więc można zmyć brake cleanerem. Wiadomo, wszystkie tarcze są zabezpieczone też, żeby nie korodowały w jakiś tam sposób. Należy je pozmywać. Zacisk też był odszczurzony. Wszystko ładnie, pięknie. Prostujemy koło. Ładnie ta tarcza nawęglana wygląda. Trzeba przyznać. Odkręcamy teraz nakrętki koła. I można powoli zakładać koło.
Ale teraz będzie ból dupy, bo jeszcze oczywiście przylgnie tarczy. Też jeszcze delikatnie psikniemy sobie e, klarem. Obmyte. Niech odparuje. Psikamy i składamy. I tak jak poprzednio na piastę, bardzo cieniutka warstwa. Powinno być ok. Jak już nam przeschło, no to możemy zakładać koło. Patrzymy, czy nie ma żadnych defektów. Przylgnia piasty felza ładna. Zakładamy. Zakładamy. Bierzemy sobie nakrętki. Przyłapujemy i można skręcać i za chwilę brać się za drugą stronę. Koło dokręcone. Później jeszcze dynamometrem się dokręci. Chłopaka nie zakładamy, bo wiadomo, po pięćdziesięciu kilometrach należy jeszcze sprawdzić, czy jest prawidłowo dokręcone. Niestety miałem niedawno taką sytuację, że właśnie poluzowały mi się nakrętki, więc jestem przeczulony. Opuszczamy i biorę się za drugą stronę. No i słuchajcie, druga strona też już e, zrobiona, założona tarcza, założone klocki. Też tu było wesoło. Zobaczcie sobie, tarcza od wewnątrz tak wyglądała. I klocek wewnętrzny. Hmm. Należała się wymiana. Co prawda to było A T E, więc taka dosyć wysoka półka, bym rzekł. No ale jak widać się zeksploatowało. No to założymy tylko koło. Trzeba się przejechać jeszcze, aha, zmyć tarczę i jeździć, obserwować. Hamulce zrobione. Jedziemy się przejechać. Trzeba zobaczyć, czy to hamuje w ogóle. Czy te klocki cokolwiek są warte i tarcza. Czy może trzeba będzie wracać do starego setupu? No nie wiem, zobaczymy. Dobra, w każdym razie, jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to standardowo łapa w górę. Jeżeli lubicie takie treści i jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to również zachęcam do rozważenia subskrypcji. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!